Wiara i zdrowy rozsądek nie zawsze idą w parze. Czasami Bóg zaprasza nas do zrobienia kroku zaufania bez zabezpieczeń. Zapraszam. To dzisiaj dwie mocne historie, które przytacza sam Jezus. To jest Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 4, wersety 25 do 27. Prawdą jest to, co wam powiem, to mówi Jezus. Wiele było w Izraelu wdów za dni Eliasza, kiedy to niebo zamknęło się na 3 lata i 6 miesięcy i nastał wielki głód w całym kraju, a do żadnej z nich Eliasz nie został posłany, tylko do owdowiałej kobiety w Sarepcie Sydońskiej. Tak samo wiele było w Izraelu trędowatych za proroka, tak samo wielu było w Izraelu trędowatych za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie doznał oczyszczenia, tylko Naaman Syryjczyk. No, to są bardzo mocne historie. Sekundkę tylko, bo coś tu muszę prędziuteńko sobie sprawdzić. Zamknąłem sobie niechcący Biblię. Ajajaj, przepraszam was najmocniej, to jest live, więc tego nie wytnę. Dobra, mam. Gdzie historie takie jak ta, zaraz wyjaśnię, z wiekiem coraz trudniej mi jest przyjmować. Co łączy te dwie postaci? Postać wdowy w Sarepcie Sydońskiej i postać Naamana, tak, <laughs> Naamana, Syryjczyka. Gorąco was odsyłam do tych historii, żeby sobie je przeczytać w spokojnym momencie, czy w czasie modlitwy, czy w jakimś innym w jakiejś innej spokojnej chwili. Historia z prorokiem Eliaszem i wdową w Sarepcie jest opisana w pierwszej Księdze Królewskiej w rozdziale 17 od wersetu 9. Przeczytajcie sobie do końca tego rozdziału całą tę historię. I historia Naamana w drugiej Księdze Królewskiej w 5 rozdziale wersety 10 do 14.
W dużym skrócie, bo to nie jest format, żeby tutaj dużo opowiadać. Kiedy nastał głód w Izraelu, spowodowany słowem Eliasza, tak swoją drogą, który zamknął Słowem Bożym niebo na 3 lata i 6 miesięcy, w pewnej chwili Bóg bezpośrednio, Bóg osobiście posyła proroka Eliasza do tej właśnie wdowy. I tam dzieje się historia mniej więcej taka, że jest sobie wdowa, która ma synów, jest głód i ma resztkę, dosłownie resztkę oliwy i mąki. Szuka drewna na to, żeby rozpalić ogień i przygotować ostatni podpłomyk właśnie z tej mąki, z tej oliwy. I ma postanowienie, że potem już nie mają nic innego do zrobienia, jak tylko położyć się i czekać, aż umrą z głodu. Taki był głód. I do niej właśnie przychodzi prorok i mówi: idź teraz, przygotuj ten podpłomyk, uwaga, i daj mi go. A potem sobie zrobisz dla siebie i dla swoich synów. Zrozumcie tę historię. Najłatwiej jest ją sobie zrozumieć, wkładając w kontekst dzisiejszy. Rozumiecie takie coś? Przychodzi mąż Boży, przychodzi prorok, przychodzi, nie wiem, wymyślam teraz, no, współczesną, znaną, Marcin Zieliński przychodzi do ciebie i mówi: idź teraz z tej resztki, którą masz, przygotuj dla mnie. Przychodzi, nie wiem, arcybiskup Ryś, tak, i robi coś takiego. Przychodzi ktoś, kto ma autorytet w tej rzeczywistości duchowej i mówi ci coś takiego. Co robisz? I to jest pierwsza ta historia. I druga historia to jest wódz armii Aramu, Naaman, generał Syrii, generał Naaman, który zachorował na trąd. Teraz nie pamiętam całej tej historii. W każdym razie dowiaduje się o tym, że w Izraelu jest taki ktoś, kto jest w stanie mu pomóc, może go uzdrowić. I on oczywiście już sobie wyobraża, już wie, jak to się odbywa, no bo mają też szamanów u siebie, mają swoich czarowników, swoich kapłanów pogańskich, więc on oczywiście ma świadomość tego, że to jest możliwe, że to można jakoś zrobić. I prorok Elizeusz Każe mu zanurzyć się 7 razy, wejść 7 razy do Jordanu i mówi, i będziesz zdrowy. Mówimy o generale wojsk, mówimy o kimś potężnym, kto ma wobec świadków zrobić coś takiego. I on się czuje upokorzony procedurą, którą nakazuje mu prorok. I niewiele brakuje, a obrażony odszedłby stamtąd, ale jednak namówiony przez swoich zrobił to i został oczyszczony. I został oczyszczony. Co łączy te dwie zupełnie różne historie? Otóż łączy je posłuszeństwo Słowu Bożemu wbrew rozsądkowi. Wbrew rozsądkowi. Łączy je błogosławieństwo, które wynika z tego posłuszeństwa. Bo jak wiemy, jak może pamiętacie, wdowa, która resztkę, dosłownie resztkę jedzenia, którą miała, zamiast zjeść sama i dać swoim dzieciom, dała prorokowi. I do czasu, kiedy nie ustąpił głód w tej krainie, nie wyczerpała się oliwa, nie wyczerpała się mąka, mieli pod dostatkiem do jedzenia wszyscy. Bóg pobłogosławił jej wiarę. I tak samo ten prorok, <laughs> ten generał Naaman również został pobłogosławiony, ponieważ był mimo wszystko zdolny do zrobienia tego gestu upokarzającego go po to, żeby zostać oczyszczonym. Uwierzył, że to jednak jest możliwe. Ani ta wdowa, ani ten generał Naaman nie mieli formalnych kwalifikacji do tego, żeby jakby przyjąć to błogosławieństwo. Tak? Obydwoje byli poganami. I to nie dawało im podstaw formalnych do tego, żeby być częścią narodu wybranego, byśmy dzisiaj powiedzieli częścią Kościoła. Nie byli jednymi z nas, a jednak uwierzyli. I teraz ten wstęp był bardzo potrzebny, bo w tych dwóch historiach zawiera się coś takiego, co jest dzisiaj dla nas niezwykle ważne. Dla mnie osobiście jest bardzo ważne, ponieważ zauważam w sobie, że z wiekiem coraz trudniej jest mi przyjmować z wiarą, czy robić z wiarą rzeczy, które nie są rozsądne. Coraz bardziej identyfikuję, łatwiej mi jest identyfikować zdrowy rozsądek, własny namysł, własne pomysły jako wolę Bożą, jako akt wiary. Ponieważ coś wynika z mojego doświadczenia, ponieważ coś wynika z doświadczenia innych, z mądrości ludzkiej. I myli mi się to z krokiem wiary. Coraz trudniej jest mi zejść z tej ścieżki utartego postępowania na rzecz pewnej nowości. Cała ta historia, którą tu opowiada Jezus, te dwie historie, które opowiada Jezus, one się dzieją w kontekście Nazaretu, gdzie Jezus wraca, w mocy Ducha Świętego wchodzi, jak zwykle, jak miał we zwyczaju, wchodzi do synagogi, czyta słowo i mówi, ono dzisiaj się wypełniło. On czytał to całe życie w tej synagodze, bo miał taki zwyczaj. Ale dzisiaj wchodzi i dzisiaj mówi, że to dzisiaj się wypełniło właśnie to słowo z proroka Izajasza, ta obietnica i ona dotyczy właśnie jego. Nie? Coś się zmieniło. To nie było rozsądne. I oczywiście swoi mu nie uwierzyli. Więc Bóg dzisiaj zaprasza ciebie i zaprasza mnie, a może przede wszystkim dzisiaj mnie, do odnowienia wiary w to, że Bóg wie lepiej, że Słowo Boże jest prawdą i że Słowo Boże jest prawdą pomimo okoliczności, że nawet jeżeli okoliczności mówią jedno, to Słowo Boże jest prawdą i to ono ma prymat nad rzeczywistością. To znaczy, jeżeli jestem człowiekiem wiary, to znaczy, że idę za Słowem. I co gorsza, nie od razu, nie zawsze, nie od razu widać tego efekt. Ale Bóg dzisiaj zaprasza nas do tego, żeby pójść w zaufaniu za Jego Słowem, bo On w tym Słowie jest i On tym Słowem prowadzi mnie, prowadzi ciebie, prowadzi nas do nowej rzeczywistości. Chce cię przeprowadzić z tej rzeczywistości naturalnej, z tej sytuacji, w której jesteś dzisiaj, do nowego wymiaru, do nowej rzeczywistości. On chce cię nakarmić, On chce, żeby twój pokarm nigdy się nie skończył, On chce cię uzdrowić, chce cię oczyścić.
Ale do tego czasami potrzebne jest zejście z utartych ścieżek, wyjście z tych kolejn, którymi każdego dnia podążasz i pójście nie za zdrowym rozsądkiem, za obyczajem, za przyzwyczajeniem, ale pójście za Jego słowem. Bóg nigdy nas nie zostawia, nigdy nie opuszcza, nigdy nie oszukuje. Osobne wielkie pytanie, z którym się zostawiam. Jak rozpoznać, co jest tą wolą Bożą, żeby za nią pójść? Ale to nie na dzisiaj. Duchu Święty, prosimy Cię, abyś odnowił w naszych sercach zaufanie do Słowa. Abyś odnowił w nas dzisiaj zaufanie do Słowa Bożego. Duchu Święty, działaj w nas. Abyśmy przywarli z całej siły, całym sercem, całym umysłem do tego Słowa. Abyśmy się nim karmili, abyśmy się nim oczyszczali, abyśmy mieli odwagę zejść z naszych dróg i pójść drogą Słowa, pójść drogą wiary. Niech się tak stanie. Amen. Podziel się swoim doświadczeniem. Jeżeli masz takie doświadczenie pójścia bez zabezpieczeń, w takim kroku szaleństwa, w cudzysłowie szaleństwa za Słowem Bożym, podziel się proszę w komentarzu takim świadectwem. Podziel się również psalmem, wersetem, który cię dotknął, z psalmu 40, bo dzisiaj z tym psalmem cię zostawiam jako modlitwą. Pomódl się nim, przeczytaj go głośno, ten psalm, i niech on pracuje w tobie, niech dotknie cię słowo, werset, zdanie i podziel się nim. Tradycyjnie, tak jak zawsze. Dobrego dnia. Dzisiaj trochę przeciągnąłem, ale to słowo wydaje mi się jest naprawdę ważne. Widzimy się jutro z Bogiem. Pa.